Dobra, jedziemy.
Bartek, ten dzisiejszy mecz rozpoczął się dla Was dosyć kiepsko. Szybko stracona bramka z tak naprawdę niżej notowanym rywalem. Spodziewaliście się, że dzisiaj będzie tak ciężko o te punkty?
Nie spodziewałem się po prostu, że tak będzie aż ciężko z Nowinami, bo jak graliśmy sparring po prostu, to wygraliśmy z nimi. No, boisko pokazało, tak, kto jest lepszy. Myślę sobie, że trafili pierwszą bramkę, mieli przewagę. Tak.
Bartek, po tej stracie pierwszej bramki w tym meczu było wam dosyć ciężko się podźwignąć, za to po tym drugim golu, kiedy wydawało się, że ten gol może ten mecz tak naprawdę zabić, wtedy udało wam się odpowiedzieć szybko golem na 1-2. Zrobiło się bardzo gorąco, zwłaszcza w tej końcówce, w tych ostatnich sekundach, kiedy tam poprzeczka, potem słupek, działo się naprawdę sporo.
No jak trafili na 2-0, tak, no to myślę sobie, no odpuściliśmy trochę, tak. Po jakichś 5-10 minutach byliśmy zdeterminowani, tak, i chcieliśmy trafić tą bramkę na 2-1, żeby mieć jakąś, kurczę, mniejszą przewagę, no mniejszą stratę do nich. No i udało nam się, tak, trafić jedną bramkę na 2-1. Końcówka była bardzo po prostu ciężka, można powiedzieć. Był słupek, jak poprzeczka sami widzieliście. No nie udało się, no piłka, tak, bramko szczęścia, no.
Właśnie sporo też kontrowersji dzisiaj wzbudzały decyzje sędziego, akurat z twoim udziałem kilka takich sytuacji. Na początek pytanie o pierwszą połowę i ten rzut karny, kiedy tam padłeś w 16. Wydawało się, że zawodnik faktycznie zatrzymywał cię nieprzepisowo.
Rzut karny moim zdaniem uważam powinien być, po prostu przewracał się, rzucił się na mnie tak na nogi, po prostu przewróciłem się. No sędzia decyzja, tak miał gwizdek po prostu w buzi i tak, no chciał gwizdać, no ale z drugiej strony postanowił jak postanowił po prostu i mecz dalej się rozgrywał.
No a teraz sytuacja już po końcowym gwizdku, tam kilkadziesiąt sekund po tym wielkim zamieszaniu, po tym słupku, poprzeczce, kiedy było naprawdę blisko wyrównania. Już po końcowym gwizdku zrobiło się trochę gorąco. No i nie wiem, czy powiedziałeś o parę słów za dużo, czy w jakiś inny sposób tam naraziłeś się sędziemu. W każdym razie ten już właśnie po meczu pokazał ci czerwoną kartkę. Jak to było?
To było tak po prostu, że gwizdnął, tak, koniec meczu i ja nic nie powiedziałem, szedłem metr przed nim, tak. Ktoś powiedział obok mnie, że sędzia przekupiony po prostu, no i po prostu za nic dostałem czerwoną kartkę, tak. Po prostu no za nic, no i jestem zły po prostu, bo dostałem 2 tygodnie temu czerwoną kartkę z Skarżyskiem, wyjąłem tego wnioski i po prostu no niesprawiedliwa kartka, tak.